Cześć, siemano ludzie, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, witam was na odcineczku ze spadku po dziadku, jest z nami Bolek.
Ja bardzo serdecznie witam, halo, halo.
Haha, dzień dobry, witam serdecznie. Jak widzicie, jest Porszawka, jest nas zatorek. Na razie te traktory oczywiście posiadamy, jeszcze się żaden nie popsuł. Oho, i się chyba popsuł. <laughs> O Jezus. Klima nie łączy, musisz ten, bo zaś nie działa, widzisz.
Korba ta z przodu taka.
<laughs> Żeby ci rąk nie urwało.
<laughs> Ja nie, szkoda, że tego nie ma, nie?
<laughs> O Jezus, czekaj, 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 bo mnie zniosło.
Mordo mulcher do góry! Kurwa!
O! Tej dwójeczkę wbiję i już jadę, już uciekam. Trzymaj się.
O Jezu, ja poszedł za furtką, jak chłopie dał trójkę, to szok.
<laughs> Jedziemy sobie zmulczerować to sorgo, które Bolek na ostatnim odcinku sobie kosił, na które serdecznie zapraszam. Ja sobie wjeżdżam, zmulczerujemy sobie to pole na sam początek, żeby to już było z głowy, bo trzeba to wszystko uprawiać.
No fajnie to będzie wyglądać.
Słucham?
Na pewno sorgo na następny sezon też bierzemy, bo fajne roboty są po sorgu.
No. Akurat dzisiaj jeszcze sobie wykosimy teren pod nowe pole, tak więc też powinno to fajnie wyglądać. Bo u Bolka na odcinku, albo nie u Bolka, zobaczymy, może poza odcinkiem to się zrobi, żeby to zebrać wszystko. Tą trawę i później u Bolka na przykład na odcinku można sobie to wyorać, czy tam będziesz chciał, nie wiem, do wiosny przywinąć, czy co, nie wiem jak tam będziesz chciał. Bo naprawdę tu jeszcze troszkę uprawy jest tych pól, tak i tego pola, tak i te przed domem, tych po ziemniakach jeszcze tutaj to nowe dojdzie, to naprawdę będzie co robić. Tak więc trzeba będzie tutaj pomyśleć nad uprawą i coś może jeszcze zasiać na zimę. Trzeba będzie.
O, to było na pewno z jedno.
Tak więc zobaczymy, jak to będzie z tym wszystkim. Musimy pomyśleć na pewno, co siejemy tutaj przed chatą i na tym polu małym, no i na tym nowym, które stworzymy sobie tak naprawdę w kolejnych odcinkach, bo w dzisiejszym na razie sobie taki wytniemy teren na to, żeby tą trawę wyciąć, no.
Tak szczerze, nie? To nowe mogłoby być sorgu.
No też nie głupie, też nie głupie, no.
Bo by było fajne akcja mulczowanie i by było dość sporo tego sorga, nie?
Jestem tak jak najbardziej na tak, że czekaj, muszę sobie ustawić GSK.
Bo ile to? 2 tony teraz mieliśmy tylko sorga, nie? Czekamy cały czas na sprzedaż tego.
Tak, dwie tony sorga, które jest na wozie. Oczywiście do silosa nie wsypujemy, bo w silosie mamy bodajże jęczmień zasypany, który też musimy sobie sprzedać, tak więc też trzeba patrzeć, jak to w ogóle cenowo tam wychodzi.
Jeszcze raz chyba będzie, no.
Ogólnie też pasowałoby jakąś przyczepę w końcu kupić, nie, bo akurat te pola będziemy mieli coraz więcej i coraz większe te pola, tak więc pasowałoby, żeby to też fajnie sobie wozić.
No zrobić, albo zrobić właśnie. Ja wiesz, głupi wywóz ziemniaków, nie?
Chociaż ta przyczepa, co oryginalna wyszła, też by nie była głupia i nie wiem, ile ona tam ma pojemności.
No też na start by była. Powiem ci, taka tandema nigdy nie zginie, bo szybko do odwożenia gdzieś przy gospie to fajna sprawa, nie?
No. Tak. No, do drzewa czy coś, to też naprawdę by ona oddała.
Ale to wygląda mulczowanie po sorgu.
Czekaj, ja sobie akurat sobie zobaczę tą przyczepkę.
No, musimy jak najwięcej tego siać.
3,5 tysiąca tylko ona kosztuje i można z niej zrobić na belę 1600 pojemności, 2 tony, no to mniej odwozu ma w sumie.
Kurde.
Tak więc no też jest takie Niby w porządku, ale tak nie do końca. Szkoda, że nie ma więcej. Myślałem, że chociaż 3 tonki będzie miała, albo takie 2,5. A tu jednak proszę, że jest tunę 600 i no wchodzi.
Troszkę, a, to na 600 tylko na nią.
Tak, to na 600 dokładnie.
To jak na wóz. Na mniej, na wóznicy wejdzie.
Na wóz mniej, na wóz wchodzi 2000 litrów, czyli 2 tony typowo. A na właśnie tą przyczepę tunę 600, tak więc no. Trzeba będzie coś pomyśleć po prostu nad czymś innym. Tam na targu jeszcze ta rama stoi, tak więc może z tej ramy coś uklepimy.
Tak. Tak, może tak zrobimy, no bo malowałoby się swoją z desek zbiło, damy radę.
<laughs> Jakąś drewnianą, jakąś drewnianą przyczepę. O, dobra, już wiem jaką przyczepę.
No.
Mówiliśmy o tej przyczepie, no.
Ja mówiliśmy.
Bez kitu, no tak. My sobie ją ogarniemy, ramę se kupimy i sobie ogarniemy sami.
Ja cały czas mam ją w głowie, także luz.
Akurat tutaj, tak, jakoś tak, ale na pewno tutaj jeszcze jak tam ten las urośnie po przewinięciu, to będziemy mieli deski z tego idealne, bo to akurat będą te wierzchołki takie dosyć, dosyć, z których będziemy mogli sobie właśnie zrobić deski na przyczepę, tak więc na spokojnie sobie tą przyczepkę ogarniemy.
Tak, deski mama jeszcze, chyba jedna ta nam została, nie deski.
Akurat tutaj na ramę tylko wdamy, a resztę sobie po prostu sami już skręcimy, zbijmy i będzie przyczepa jak złoto. Akurat teraz kombajn jest swój, to też trzeba ładnie pojeżdżać, bo wiadomo, że tych zbóż troszkę będzie coraz więcej, coraz więcej pola.
Nie wiem co ty na to, wiem, że to trochę dużo zbierania, nie?
Nie wiem, trzeba będzie ogarniać to wszystko ładnie.
Ale widzi mi się to pole pod ziemniaki.
No. Które?
To, co teraz ty mulczujesz.
No, można ogarnąć, to co za problem. No akurat tutaj, to teraz mogą być ziemniaki, nie? Przed...
Nie jest wcale, może jest trochę o połowę większe, no nie no, to jeszcze raz takie jest, o, powiedzmy, że jeszcze raz takie.
No. O, wtedy co na tym małym kawałku przed gospą tam robimy?
Na małym przed gospą dałbym jakieś zboże, tak żeby fajny klimacik był.
Dla kur? Może coś takiego typowo? Jakiś owies może?
Kurde, ty, czekaj, jednak nie. Nie, sorgo nie zrobimy tutaj. Trzeba dać coś innego przed domem, bo dwa razy były zboża. Przed domem na dużym damy sorgo, a tutaj z tyłu damy fajnie na słomę, będą długie pokosy równe.
Tak, tak, no. O mój Jezu. Tak, no, tam można, no. No w sumie ja, bo mieliśmy zboża przed tym.
No i gitara gra.
Jo, sorgo może być tam, no.
Gitara gra.
To wtedy sorgo by było na tym przed domem, na tym dużym i na tym małym można to sorgo zrobić, a tu gdzie sorgo jest teraz?
Ty, no. Jo, i zrobimy tak, że to przed domem to skosimy, to malutkie po ziemniakach, to damy, żeby było na paszę dla kur, czyli nie wiem, zasiejemy pszenicę powiedzmy albo jęczmień, a z tego dużego pójdzie na sprzedaż.
No. Mhm. Jo, można tak zrobić, jak najbardziej.
Kurde, no i gitara.
A tu ziemniaki wtedy i git. A można tych ziemniaków zasadzić tam. Też nie musimy na odcinku tego zbierać, nie?
Jo, nie musimy wszystkiego zebrać, przecież luzik.
Dokładnie. Zresztą i tak u ciebie na odcinku tamto pole zabraliśmy, tak więc wiesz.
No.
To i tak zleciało. No kopanie trochę dłuższe będzie na pewno. Zbieranie to tam nie powinno być tragedii.
Choć ci powiem, że przynajmniej jak wjedziesz w równe, to nie wiem wcale, bo tam więcej wywijania było niż to warte.
No jo, to też prawda, no to jest dłuższy taki kawałek, tak więc no, ziemniaków się przyda, ile teraz?
A powiem ci, może do tej pory będziemy mieli już może ten ciągnik z turem, to wiesz, łyżka ta do zbierania, jazda, nie?
10 ton mieliśmy chyba, nie? No, w sumie to jest plan, no, w sumie może tak być.
I teraz zobacz, na tą przyczepę stawiasz te, tam wejdzie ze 6 palet pustych, no i w to sypiesz sobie, no kurde, powiem wam, że jak dobrze wszystko pójdzie,
No. Bo teraz ukopaliśmy ile? To było 6 ton, czy ile?
o 10 ton ziemniaka mamy, czyli 5 palet.
10, no. No to jest, kurde.
No pomyśl sobie, ile stron będzie, z 20. Letko.
No, no, no.
Tak więc no.
Wydaje mi się, że ludziska, że teraz ten sezon taki następny to będzie taki przełom, bo dojdzie kolejne pole, kupimy ten ciągnik w końcu, żeby wam się nie nudziło
Tak, musimy w końcu ruszyć też do przodu, no.
i ruszymy tu do przodu.
No, trzeba tutaj wyszczelić też pomału, bo już nie wiem, który to jest odcinek, 30 chyba?
Żeby się nie nudziło po prostu. No i tak jestem w szoku, że cały czas prawie jedno i to samo robimy.
No. I jeszcze mamy tak naprawdę nic tutaj, poza tym, że jakieś pola tworzymy, to się za bardzo nie dzieje. Dobrze doszło chociaż to sadzenie drzewa, to chociaż to trochę urozmaiciło, bo było tragedia.
Ja mam ci zostawić przesadzenie.
Nie, nie musisz, nie musisz. Tak tam widzę, że kończy zaraz, tak więc idealnie, bo będzie można troszeczkę sobie to zgrabić. Ja właśnie jadę po zgrabiarkę, zostawię mulcher, troszkę sobie pozgrabiam.
To ja po kosiarkę wtedy mam podjechać.
Możesz po kosiarkę jechać jak najbardziej. Możesz już tam w sumie zacząć coś działać sobie.
Jo, ja wtedy ty, objadę ci na GPS-ie.
Ja później najwyżej się wymienimy, ja pójdę sobie kosić, a ty będziesz sobie zgrabiał dalej i tyle.
Tak.
Bo jak zaczniesz teraz kosić, ja mam 7.
Albo...
minutę odcinka, tak więc powinniśmy wszystko dzisiaj ogarnąć.
O kurde. I tak tu ładnie szybko to ogarnąłeś.
No, dosyć poszło.
No ja też, 7 minut też jakby nie patrzeć, przewróciłem całe pole, więc nogami.
No. Trochę dłużej z koszeniem zajął, bo sobie kosiłem naszymi traktorami, oczywiście Zetorem. Z kosiarką od Porsche. Ale też dosyć fajnie to poszło koszenie na tym kawałku. Troszkę się kopało, ale... Czekaj, muszę sobie przestawić Forda, bo on tutaj przeszkodza. Trzeba do garażu nie wjechać, ale ciul tam. Patrz, że jeszcze będzie potrzebny. To się wwiezie.
No, kolejne się paczki robią, widzę, już 3 paczuchy się zrobiły.
A, wełny, jo.
Pełnicy, no.
No ogólnie u Bolka na odcinku powinna pojawić się już może szwalnia. Zobaczymy, jak to będzie z tym wszystkim. Może jeszcze uda nam się w tym sezonie, może jeszcze uda się to ogarnąć, żeby tu już ruszyć fajnie sobie z tym.
Dojdzie kredyt pewnie, coś takiego. No, chcemy ruszyć z tym, po prostu chcemy ruszyć tak na pełnej, żeby wiecie, mieć pieniądze, nie?
Żeby po prostu jakiś zysk z tej wełny był, nie? Bo na razie to jesteśmy tak naprawdę na minus cały czas tej wełny.
No, na razie póki co ja.
Jakby nie patrzeć.
Dobra. Ja kosiarkę biorę tą.
Dobra, jadę sobie zgrabiać. Nie wiem, czy coś tam możemy troszkę w sumie wrzucić na stodołę, ale nie za dużo też. A resztę możemy sobie sprzedać. Tak więc...
Ja właśnie, ja tu dzisiaj jedno i drugie pole, tak jak sobie pomyślałem, że taki gruby zarobek, nie? Chcę, żebyśmy sobie ludziska zrobili.
No.
Bo moglibyśmy nie ciąć pod to, co pole chcemy tworzyć, ale z drugiej strony powiem wam, tak, no zarobimy, nie?
Moglibyśmy wymulczować, no ale to lepiej będzie po prostu wyglądało. Lepiej będzie wyglądało też, no i zarobimy sobie. Czekaj, bo ja muszę tutaj sobie ogarnąć.
Trochę się tu taka MST na szczycie robi z tymi sianokosami, ale i tak no bez przesady, no nie robimy aż tyle.
Nie, aż tak to nie.
Wydaje mi się, że za sezon, jak pojawi się ten nowy ciągnik, kupimy samozbierającą, zaczniemy też robić trochę kompostu jeszcze.
No, no. To też prawda.
Więc wydaje mi się, żeby było spoko.
Może próbuję odgrabić tę opłotkę, ale to mi za bardzo nie wychodzi, bo cały czas przywadzam to, więc pierdzielę tak blisko jechać.
Ja to co tam odpuść.
Bo to... I no przywadzam, nic więcej. O, i znowu. Dobra, odjedziemy troszkę.
A to ładną szerokość tu bierze nawet, to jest chwila, moment i to będzie zgrabione, ty.
No kurde, mi się teraz tak podoba to zgrabianie, że to szok.
Czekaj, zwolnię sobie może takie, chociaż nie, tu nie, przy zgrabianiu to trzeba by szybciej, o, taka dyszka. O, takie 12. Będzie w porządku. O mój Jezus, <laughs> mordo, co się stało? Biega nie dało zarzucić?
Nie, krzaki usuwałem, wiesz?
A.
Nie, krzaki usuwałem sobie.
Myślałem, że biega nie dało zarzucić.
Nie, nie.
Dobra, jak to wygląda ten pokos? Ja pierdzielę. Teraz dopiero zauważyłem z tyłu, jak to zgrabiło fajnie. I na jaką szerokość naprawdę jest.
No.
Nie wiem, chyba już na to nie będę zgrabiał, po prostu zrobię kolejny pokos. Chociaż zaraz zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie sobie dookoła obgrabię to. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O mój Jezus, jeszcze sarna przyszła się nażryć.
Nie, fajnie, no, naprawdę mówię, zgrabiarki no lepsze nie mogliśmy sobie marzyć tutaj.
No naprawdę, to co wyszło, to co było znalezione, to naprawdę jest coś pięknego.
No seryjka.
Jeszcze też poznajdywaliśmy inne różne rzeczy, które na tej serii się tutaj pojawią.
No, to już też na zaś, nie?
Tak więc no będzie się działo naprawdę, nie? To po prostu musimy wymienić traktor.
No widzimy, że gdzieś tam nie ma takiej oglądalności mocnej i w ogóle, bo gdzieś tam ta seria zawsze robi takie 7 na 10, jeżeli chodzi o odcinki w porównaniu do sąsiadów.
No teraz jeszcze do sąsiadów właśnie jak wyszły teraz to...
Tak, ale to jest taka, kurde, najgorsze w tym wszystkim jest to, że to jest seria, gdzie najwięcej czasu musimy poświęcić na ogarnianie, na tworzenie maszyn i wszystkiego, ale z drugiej strony no ma to swoich jakichś tam ludzi, wydaje mi się.
No. Ale zawsze jak stworzymy sobie właśnie te maszyny, to zawsze do innej serii to się przyda, nie? Zobacz, wiaderka teraz i wszystko, nie?
No ja sobie na przykład ten do mycia maszyn zrobiłem tutaj, to już na kolejne sobie użyłem, nie?
Sadzarka. No.
Też fajnie.
No i naprawdę fajna.
Ale co najważniejsze, to wydaje mi się, że po prostu rozwiniemy się, bo teraz są małe te maszyny i no może się to ciężko ogląda, ale wydaje mi się, że z czasem naprawdę powinniśmy to tak konkretnie dość przywalić z tą serią.
No i tak poszliśmy ładnie teraz z maszynami. Kombajn kupiliśmy w tym sezonie, jakby nie było.
No, wszystko takie.
Ten zielonkarski chyba też teraz grabiarkę w tym sezonie kupiliśmy, nie? Czy mi się zdaje?
Tak, to było chyba to samo, co z kombajnem sezon.
Jo, no. No. Tak więc naprawdę tutaj poszliśmy ładnie.
Że no, źle nie ma, ale jeszcze na pewno będzie o wiele lepiej, nie? Mówię, ma to swój klimat, ja się cieszę, że taką serię mamy, bo to była pierwsza seria nasza taka po zera zrobiona, jakby nie patrzeć, nie?
Jo, no. No, no. Jakby nie patrzę, też nie chcemy się tu za bardzo tak szybko rozwijać, tak więc też wiadomo, gramy na, nie wiem, na normalnym chyba też tutaj gramy, nie?
Tak, my gramy tutaj na normalnym.
Jo, na normalnym. Też tego drzewa, wiadomo, troszkę na początku wycięliśmy sobie, coś tam kupiliśmy za to, ale teraz naprawdę nie ma gdzie wycinać tego drzewa. Dobrze, że sobie teraz zasadziliśmy to, chociaż musimy poczekać, aż to urośnie i wtedy będziemy też mieli dosyć fajny zarobek z tego wszystkiego.
No i wtedy się sprzęt pojawi do lasu, bo też dużo ludzi zawsze chciało u nas serię z lasu, taką typową, żeby te bonsaje się pojawiły, to wszystko.
Dokładnie tak, no.
I powiem wam, że to będzie taka seria, że to będzie. Na tej się, mam nadzieję, że ona nie upadnie i to się uda zrobić tutaj.
No teraz, no. Teraz kupimy traktor. To będziemy, tak, HDS-a, bo traktor z którym już wystarczy.
HDS.
Tą przyczepkę, którą mamy, na przykład można sobie zmienić na jakąś inną przyczepkę do drzewa i będziemy mogli wtedy już naprawdę tutaj sobie te drzewo na pełnej wywozić, tylko trzeba będzie jeszcze sadzić. Sadzarka też wyszła już, bardzo fajna, mała, tak więc też będzie można sobie ją później z czasem wymienić na tamtą.
I zobaczymy, jak to będzie działało sobie. Dobra, jadę. Dobra, tu mój Jezu Boże, kamerę se zmienił.
No ja fajnie, będę miał w następnym odcinku, tu już będę widział, gdzie jest pole, to się będę mógł pobawić i znowu wszystko poogradzać, tak fajnie podziałać.
No.
Tu już kolejny, odblokuje nam się tak jakby kolejny etap tej mapy, w sensie budowy i wszystkiego, bo postaram się zrobić w takim stylu, jak tam właśnie mamy to.
Tak, tak. Najlepsze jest to, że w końcu tą naszą działkę urozmaicimy, nie? Bo na razie to...
No, powiem ci, że nie myślałem, że tak szybko się to uda zrobić.
No, bo na razie to wszystko z przodu.
Zostaje jeszcze nam jeden kawałek, który pójdzie na pewno las i nie wiem co jeszcze.
Wszystko z przodu, a z tyłu na razie było git.
Ty, nie wiem czemu, drugą łąkę bym chyba zrobił. Jeszcze jakiś taką fajną, taką zabudowaną. Kawałek lasu zrobić taki, nie na przykład od tej strony, gdzie ty teraz jeździsz, to tak jakby na końcu tego landu zrobić las, a tutaj na tym końcu, żeby tutaj też trochę tej trawy pociąć, to tutaj zrobić łąkę drugą.
To też można, jak najbardziej. Myślę, że jest taka możliwość. Będziemy mogli sobie później pokminić. Zobaczymy, jak to pole wyjdzie na razie, nie?
No.
Bo zobaczymy, może tam posadzimy las jeszcze dalej.
No ja już powiem ci, objechałem dookoła, jestem w szoku, bo idealnie trafiłem od jednego do drugiego końca, nie, że nie muszę nic poprawiać.
O, ja też trafiłem, ale płotek. Warszawka już nie ma maski, a co? <laughs>
Także tu wyszło mega fajnie, rysowanie drogi będzie na kolejnym odcinku znowu trochę posiedzenia, że tak powiem, przy tej serii, ale powinno wyjść pięknie, także jeśli tą szwalnię się uda pobudować, w miarę fajne pieniądze,
Zobaczymy teraz sobie. To sobie odgrabił. No ciekawe, jak to wyjdzie.
to było kozak. Dobra, ja chyba ci więcej nie tnę, bo
No zaraz możemy wymienić w sumie, bo ja też już troszeczkę tutaj mam porobione.
no, zawsze ty, będzie można tu jeszcze przyjechać, jak ja skończę, ty będziesz se tu ciął, bo skończysz się cięcia, to tak, to ja ci przypnę tą przetrząsarkę i ty tu będziesz przetrząsał jeszcze to.
Więc sobie wgrabiam, tak. Znaczy mogę przetrząsnąć przyjechać, nie? Jo, no. Akurat będzie taka full sianokosy.
Będziesz miał wszystko. Będziesz miał full sianokosy właśnie.
Dokładnie, no.
Fajnie, bo nie będzie się nudzić. Mega, mega pole długie. Ja jestem w szoku, bo ja pierdzielę, moim zdaniem nie do ogarnięcia. Tu zrobiłby mordo z 5 kosiarek, 6 i to ci powiem by było i tak mega wielkie pole, a teraz to już jest tragedia, bo przez cały land. Ja nie wiem, kombajnem naprawdę to będzie coś ciekawego.
Na razie jeszcze tam nie wiem, nie patrzę. No nie trzeba będzie tak nawijać, nie? Pojedziesz prosto i do końca w jedną stronę i zbiornik.
No. Chłopie, trzeba będzie chyba od razu odbierać.
<laughs> Czekaj. Dobra, tu zrobimy tak samo jak z tamtej strony teraz.
To jest tu ładnie.
Czyli zrobimy o coś takiego. Dobra, tempomacik, elegancko. Jedziemy 13 motogodzin.
O, spoko.
Na Warszawce tam bodajże 10 jest na Zetorze. Tak więc już te traktorki troszeczkę sobie u nas pojeździły. Więc tak naprawdę jest w porządku.
Kurna, dziot. No, trochę tego będzie. No, jestem mega ciekawy, ile zarobimy za sianko.
No, może być ciekawie.
Jak to w ogóle u nas tutaj jest? Jajek wszystkiego dużo. Jak to tu z tymi truskawkami? No, dawno się nie zagłębiałem w ten temat. Jeśli chodzi o truskawki. Truskawki mamy, o Jezus Maria, 6,5 tysiąca do sprzedania.
Truskawek?
Pomidory. Pomidory się same nam sprzedają, dlatego też podczas przewijania tak, dochodzi nam kasiora. Oj, brakujące materiały, brak wody, brak wszystkiego, czyli na następne odcinki muszę ogarnąć i wszystko pokupować. Także pewnie coś wydamy, ale wydaje mi się, że jeszcze więcej powinniśmy zarobić.
Co wydamy, to i zarobimy, no. Dokładnie. Coś za coś, jak to się mówi, nie? Dobra. W sumie mogę ci oddać to zgrabianie. Nie już, jak najbardziej.
Dobra.
Ops.
No jestem.
Coś tam udało mi się pozgrabiać. Nie idealnie, bo tutaj płotka jest troszkę ciulowa, ale pracować się sprasuje wszystko, tak więc będzie tutaj ładnie zebrane. No to powinno to ogarnąć sobie na spokojnie. Ja sobie idę do Zatora, bo on tutaj niemiłosiernie na mnie czeka już. Na pełnym gazie.
Czekam, no bym powiedział.
Ale tu jest hektar, ja <laughs> pierdzielę.
No. A to jest, zobacz, nie jakieś mega, wiesz, dużo przejazdów, nie?
To ale idzie ten Zator z tą kosiarką. Ja sobie 11 na godzinę z tym lecę.
O, będziesz miał problem pod górką, ale to tam chwilę, to tam ciul.
Patrzymy, o. Nie no ładnie, tutaj będzie droga pomiędzy. Będzie coś pięknego, naprawdę. No idealnie, tak mówiłem, do drzewa, nie?
No.
I tak będzie. Masakra. Ciekawe ile tu hektarów będzie na tym, jak myślisz?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, ale kurde, ty, ciekawe czy ten modzik, on chyba czyta zaorana, ale nie będzie miał jak ponumerować tego, no właśnie. On to jedynie nam szczyta, ile mamy na całym landzie hektarów zrobionych, wiesz, takich wyoranych jakby.
No. No, no, no. No, to i tak spoko informacja, nie? Jakby nie było. Takim polem. Chociaż to, co mam posadzone drzewo, też wygląda jak wyorane, nie?
No to też w jakiś tam sposób będzie to by liczyło.
Całe, no na minimapie widać, żeby było całe pole po prostu wyorane, a to są po prostu rządki wyjeżdżone. Dobra, nawijamy. Hops. No jeszcze.
No chyba nie wiem, czy nie zadzwonię tutaj do chłopaków i nie nawiniemy sobie kogoś, nawet zapłacimy tego tysiaczka, ale przyjadą i nam dużą samozbierającą to zbiorą, bo powiem wam, że naprawdę za dużo roboty by było ogarniania, żeby to sprasować, nie?
No, to też prawda, no. Naszą prasą? Masakra. <laughs> Też może z czasem to ogarniemy jakąś samozbierającą, nie?
Mówię, u nas prędzej czy później się pojawi ta samozbierająca u nas, bo będziemy chcieli ten kompost u nas robić.
No. To jest akurat prawda.
Bo nie ukrywam, powoziłbym sobie obornik już tutaj na tej serii takimi... Ale fajnie, no będzie tur.
No, takim rozrzutnikiem jakimś jak kupi, no właśnie, tego tura, no. To najważniejsze.
Będzie tur i wtedy można się bawić, nie?
Będzie tur, będzie, chłopie, tyle akcji, że i od razu, no dokładnie.
Tak, od razu inaczej będzie.
Wtedy obciążnik i
Dużo nam ten ciągnik da. No i chyba będzie ten John Deere, powiem wam, ludziska, bo nie mamy gdzie go wykorzystać, a to będzie mega super przeskocznią właśnie, bo to będzie lekko większy ciągnik od tych, a nie będzie od razu jakiś tam, wiecie, 90-konny, który gabarytowo będzie tak wielki, że nie, to w ogóle nie będzie wyglądało na gospodarce, jak to będzie stało, nie?
no, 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 no. I od razu wtedy jeszcze tą wyciągarkę się kupi.
Tak.
Ciekawe, czy będzie dawał radę John Deere, ale zobaczymy. Trzeba przetestować.
No i będzie naprawdę się działo, nie? Takim John Deere'kiem już z turem to wszystko będzie można załadować.
No tutaj sobie zostawimy te malutkie ciągniczki, żeby se tam te ziemnioczki pokopały, żeby se coś tam podziałały.
No, z przetrząsarką i tak dalej sobie pojedziesz, nie?
Tak, bo to mówię, one tutaj do sianokosów to jest fajna sprawa.
One tutaj naprawdę będą wykorzystane. Wiadomo, typowo John Deere do lasu, do jakichś tam prac innych, w polowych bardziej.
No.
A tutaj do sianokosów to te małe, nie?
No.
Na razie i tak mamy dwie kosiarki, to...
Więc ono też, no jeżeli kupimy przyczepę pewnie samozbierającą, no to też tych koni coś się przyda, więc John Deere będzie większy, to też z automatu pomoże. No dużo, ma naprawdę tyle co pomysłów mamy na tą serię. Tyle by to wszystko po prostu czas i daj Boże, byście tak chcieli oglądać jeszcze.
Naprawdę <clears throat> i tak jest fajnie.
Będzie super.
Nie ma co narzekać.
Dobra.
Pomału leci. Będą nowe nabytki, będzie się działo. W sumie cały czas są nowe nabytki, ale nie ma takiego potężnego, ale potężny będzie traktor. <laughs>
Kombajn był z takich potężniejszych teraz, bo nie ma tragedii.
No, kombaj, kombaj, o. Miał nie być kupowany i tak naprawdę wyszło z godziny na godzinę, że kombajn kupujemy i tyle.
Całą robotę robi. No. Joda, bo wtedy to tak trafiło, że to był projekt Święta Wielkanocne i nie miał kto nam przyjechać. I tak z jednej strony mega się cieszę, bo teraz nie musimy na nikogo czekać, nie jesteśmy zależni od kogoś na tej serii.
Tak, tak, no.
Wiadomo, kiedyś czasem będzie potrzeba, będzie dużo hektarów, no to ktoś przyjedzie nam pomóc, kogoś nawet na dwa może. Kurde, takim fachrem i tym, no to mówię, no dużo jeszcze jest do pomyślenia, ale póki co mamy swój, kiedy chcemy wyjeżdżamy, to jest jak w życiu realnym, także
Tak, dokładnie. Nie prosimy się nikogo, nie płacimy, to najważniejsze. To zawsze jakoś oszczędność na tym jest, a później sobie ten kombajn sprzedamy, to i tak na nim zarobimy coś, nie?
tak. Dobra.
Jakby nie patrzeć. No, w stanie idealnym jest, wszystko chodzi jak trzeba. Nawet sorgo kosi, tak więc jest dobrze.
Ja jadę do ciebie. Ale fajnie, fajnie to jest taki akurat miejsce na te ziemniaki, takie oddzielne jakby, taka buchta postawiona.
No, no, no. No ja też w sumie jest.
Zarąbiście to wygląda. W tej stodole mamy wszystko, nie?
No tam jest wszystko. Tam jest naprawdę wszystko, ale dosyć fajna ta stodoła jest, bo jeszcze na górze te kostki leżą i jeszcze jest jeden poziom na górze, tak więc jeszcze coś tam można sobie wrzucić, jakby nie było.
No, te ubrania jak będą paczki czy coś, zobaczymy.
No.
Ta tkanina, żeby teraz nie leżała, może być na stodole na przykład.
Dobra.
Koniec masz?
Jo.
Ja cię kręcę, ty.
No.
Może chcesz klasem? Czy tym, przeporszawką?
Mogę Zetorem. Bo akurat Zetorem dzisiaj tylko troszkę kosiłem, no bo klasa jest chyba ta grabiarka, nie?
Klasem, Boże, co ja powiedziałem. Jo.
Czy przetrząsarka? Grabiarka.
A ja człowieku ten, na Zetura powiedziałem klas, bo kolorystycznie.
Klasem, człowieku, już lecimy. Obtrząśniemy sobie i akurat będziemy sobie kończyli. Mamy 22 minuty, to więc akurat teraz...
Ja wyjeżdżam za tą, od razu będę ten.
Jo, możesz, no jak najbardziej. Bo to akurat taka sama szerokość bodajże jest tej zgrabiarki, jak i przetrząsarki.
Tak. To będzie beka.
Identycznie to samo, no.
Dobra.
O, robotę żeśmy fajną zrobili. Fajny odcineczek. Taki dzisiaj na szybko, bo potrzebowaliśmy, bo nagrywamy codziennie, mamy ustalone.
Tak, na majówkę zrobimy zapas.
Dzisiaj żeśmy wyliczali, że po 2 od zera, po 2 sąsiadu musimy nagrać. Więc spoko.
Robotki jest. No jeszcze dzisiaj w sumie 3 odcinki, tak?
Jeszcze po sąsiedzku. No jeszcze tak, jeszcze my, ja już mam, to jest dla mnie trzeci, no to dzisiaj będę miał 6 odcinków.
O, 3 odcinki jeszcze potem. No.
No to jest masakra, nie? I jeszcze coś bym chciał do siebie nagrać takiego małego, innego, ale to muszę najpierw sobie kartkę wziąć i rozpisać.
Wiesz chyba co, nie?
Tak. Także jak się, mam nadzieję, że się uda dzisiaj.
To co od paru dni chcemy. <laughs>
Ale mówię, po tylu nagrywaniach dzisiaj, po 6 odcinkach, 7 pociągnąć może być naprawdę ciężko. Zobaczymy.
Zobaczymy, najwyżej jutro, nie?
Też nie ma co się zarzynać, bo tak.
Bo jutro powinno być w miarę mniej, no.
Już mniej, bo my mamy sąsiadów, mamy przez 3 dni, musimy nagrać 4 odcinki sąsiadów i przez 3 dni musimy nagrać 6 odcinków od zera, także sąsiadów jak dzisiaj powiedzmy nagramy 2, to możemy nagrać w czwartek 1 i w piątek 1, a od zera musimy codziennie po 2 na przykład, nie?
No nawet te dwa możemy też czasami sobie klipnąć, nie?
No, ale jutro mi się wydaje, że jakbyśmy sąsiadów 2 nagrali, to by było z głowy i piątek mamy taki na luźno, że możemy się skupić na innych grach, nie?
Jo, tu jest petarda, no. Jo, to akurat racja, dobra. Lecę w drugą.
Ja muszę jechać na pusto niestety.
Jo, bo ty całą szerokość.
Ten jeden przejazdek.
Będę trochę wolniej jechał 12. Tu w miarę przytrzusnęło. Tu trawa też już wysoko była, nie koszono od dawna, tak więc trzeba tutaj dobrze roztrząsnąć to, żeby było. Dobrze, że na sezonie takim nie gramy jak w tamtym farmingu. Byśmy zaraz nie pozbierali.
Nic nie ma nawet.
Miaczko zrobiłem. By musieli przewijać.
Nie, naprawdę najlepsze co mogli zrobić, nie? To dać to, że nie ma płodozmianu i to, że nie trzeba czekać na siano, że w końcu potrzebna ci jest ta przetrząsarka.
No.
Bo naprawdę mega mnie to męczyło, że w ogóle całego poprzedniego farminga praktycznie w ogóle nie przetrząsaliśmy, nie?
No, przeczesarka była prawie po nic. Po prostu wjechało się, przeczesnęło i to było nic.
Tak, to jeżeli ktoś chciał tak na odcinku po prostu, nie?
Tak była mokra i tak. Mijaczek jeszcze tutaj jest.
Ale kurde, zarąbiście się robi na takim długim polu.
Dobra, robimy mijaczka. Ops. Zaraz wyszczeliłem jak przekroczę.
Chłopaki będą zadowolone, jeżeli będą mieli przyjechać po to, więc...
No, kuniarz będzie zadowolony na pewno.
No, wszystko raczej do niego pójdzie.
Pewnie kunie już na odwyku są.
Tak.
Tak może być. Wszystko jest możliwe. Dawno u niego nie byli my, tak więc.
To się może zdarzyć.
I git, będziemy mieli wszystko porobione. Ale pozbierać, później wyorać. U ciebie i bajunia.
Ja pierdzielę, jaki pokos ładny, równy.
No, na takim prostym kawałku to...
O, chyba cię wezmę, Mariusz, do końca.
Myślisz, pa teraz. Tych trójeczka.
O, na pewno. O kurde, mogłeś?
<laughs> Trzymaj się.
Ja pierdyle. Nara. Kurde, nie potrzebny, Mariusz, ci mówiłem to.
<laughs> Ale teraz się obejrzałem do tyłu, mój jest coś pięknego, nie?
No chłopie, u mnie jeszcze lepiej to wygląda, bo ja se tak za sobą wziąłem kamerę, nie?
Ile jedziesz? 15? 15 jedziesz czy nie?
Co?
14 pewnie jedziesz, co?
No.
Ja 15 i widzę, że ci troszkę odchodzę. Minimalnie, ale odchodzę.
Ja powiem ci, idealnie miałem kamerę tu u siebie.
Nie, ja fowa tutaj nie ustawię w tym traktorze, teraz dopiero mam. Dobra, i ostatni przejazd w sumie tutaj będę miał. 25 odcinka już jest tak, więc idealnie wyjdzie. Naprawdę.
No to takie to 30 minut odcinków, jak są, nie ma żniw, nie ma jakiejś tam wielkiej roboty, to takie fajnie. Wchodzi się te 30 minut, to jeszcze jest spoko, nie?
Jo, 30 minut jest w porządku, no.
Gdzieś pomiędzy odcinkami.
Akurat tutaj robota będzie zrobiona tą, co chciałem na odcinku, nawet i więcej, bo nie wiedziałem, że tutaj się uda przytrząsnąć i w ogóle to jeszcze zgrabić, tak naprawdę, ale jednak fajnie wyszło.
No.
Udało się to wszystko zrobić. Akurat wymiana tego sprzętu zielonkarskiego dała tutaj wielkie kopyto, nie?
O, na pewno, weź przestań, jak ja sobie teraz pomyślę, że tą zgrabiarką obrzydliwą, którą nic nie działało.
Że to... No. A weź to przetrząsarką na dwa. Niby spoko ona była, tylko że też, no teraz jest na 4, nie?
No. No. Nie no, najważniejsza, przetrząsarek by było, bo by była oryginalna, nieoryginalna, pełno by było.
Te całe gwiazdy. No jo, jo. A zgrabiarka, no.
Ale no ta zgrabiarka to jest coś pięknego. Dużo ludzi w ogóle też pisało, że ten naszukało się i znalazło i dziękują bardzo, bo naprawdę z przetrząsarkami, znaczy ze zgrabiarkami było tragedia. Czekaj, ja to sobie chyba wezmę
Ops. Jezus.
i se ten cały zgrabię, wiesz?
A dwa pokosy, no. Można tak jak najbardziej zrobić. Dobra, ja sobie wracam na gospę i będziemy sobie odcinek kończyli. Tu akurat sobie powinieneś prawie, że to zgrabić, tak więc będzie idealnie. Trzymaj się.
Dobra.
Nara. Ale fajnie.
Kurde, a no tak, to jest tylnia kamerka w tym, w Porsche.
Tak, Porsche, no.
Jak ona zarąbiście na tą zgrabiarkę ten ma wyrobione.
No. To też widziałem, że przełączałem czasami, to akurat to było fajnie widać na tym. Dobra, ja sobie skręcam. Jestem ciekawy, kiedy te drzewa jeszcze urosną tak na full, nie?
Te tamte nasze?
No.
Teraz na jesień powinny.
No.
Na kolejny level, znaczy powinny.
Zobaczymy, może jak przewiniemy teraz ciekawe, może już urosną, czy nie? Zobaczymy. Ciekawe, jaki będzie kolejny level, czy już to będzie ogromniaste, czy nie.
Powinno być, no to już będzie takie naprawdę wysokie.
No to wtedy za taki dom Bartek jest trochę pieniędzy. <laughs>
No ale to jeszcze nie będzie ten dom Bartek typowo.
No jeszcze nie. Zobaczymy, teraz co też wytniemy. Jak to urośnie i zobaczymy, ile zostaniemy kasy, nie? Trzeba to posprawdzać. Chyba że jeszcze będziemy czekać dalej, no nie wiem, zobaczymy. Dobra, ja sobie odstawiam. Gaszę, elegancko. I zatorka. I co, myślę, w tym odcineczku to będzie na tyle. Oczywiście jak się podobało, zostawcie łapencję w górę, jak widzicie, Bolek sobie już wraca, elegancki pokosik. A jeszcze tu widzę, że przejazd będzie jeden, żeby to ładnie wyrównać.
Jo.
Ale co, myślę, że jak się podobało, zostawcie łapencję w górę, wpadajcie na kolejny i poprzedni właśnie do tego pana. I co, do następnego odcineczka, na razie trzymajcie się. Cześć.
Nała.